Widzowie, z tej strony ja, Stanisław, a dzisiaj gramy sobie w minigolfa na Robloxie. E, No więc zaczynamy. Gra się rozpoczęła. Tu nie wiem, co się stało, tak mi wyszło poza ekran. E, no dobra, no to teraz... E, jak ja to zrobiłem? Jak ja to zrobiłem? A nie, bo ja mam minus. To może tu mi się uda. Tu mi się uda na bank. Tu mi się, widzowie, uda na bank, więc e, trzymajcie kciuki. Tak! Właź, właź, właź tam, niżej, niżej, niżej. Właź tam. No to teraz tylko jedno machnięcie i już tam będę. No, łatwo. Za pierwszym razem. Mm. Ja mogę jakoś kliknąć? O nie. Ech, patrzcie. Bo to tak prześwituje tą kamerkę, ale jak to zaznaczymy, to tu już będzie taki niebie taki czarny. Nie wiem, czy ktoś o tym wiedział, ale ja o tym nie wiedziałem. Dobra. No też za pierwszym razem, Jezu! Nadrabiam. Nadrabiam. Ja to kurde nadrabiam. Y. Ja się. Y. Gdzie tu się podgłasza? Ano. Mm, usunęli dźwięków, dlatego mi tak jaki te des, def przyspieszanie się robi. Nie wiem czemu. Jeśli wiecie, jak to naprawić, to piszcie w komentarzach, bo ja próbowałem, ale nie mogłem. Albo przesyłajcie na Gmaila jakiś filmik. Chętnie, chętnie oglądam. Tylko pierw polecam kupić sobie Bandicam, czy zainstalować sobie Bandicama. A jeśli nie, a jeśli ktoś nie chce mieć tego durnego napisika na górze, nie wiem, czego dobrze wskazuję, bo ja to nagrywam, to ja go nie widzę, to najlepiej się zarejestrować i go kupić. A ja nie chciałem się rejestrować i go nie kupiłem.
No i mam ten durny napisik, ale on nic prawie nie robi takiego, żeby mnie denerwować, więc jest okej. Czemu ja tu nie mam? A no, bo to jest gra bez H P, dlatego ja tu H P nie mam. Mm, no. Mm, Tutaj tylko to jest. Nie ma tego normalnego, że tu jest przyczepione do tego czegoś e, taki. W sensie, że player list nie jest przyczepiony do top bara. Bo zawsze player list mi z- był przyczepiony do top bara, ale teraz nie wiem, co się stało. Taki, nie wiem, co się stało z player listem. No kurde, cały czas mi lepiej idzie. dwa, jeden, dwa, dwa, trzy, jeden, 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 dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jeden, jeden. Mm. Mm. Mm, trochę trudne. Nie! Błagam, nie. No dobra. Już pójdę przez ten tunel. Zabierze mi to punkty. Okej, no więc tak to wygląda. W ogóle jest tutaj, nie wiem, czy to widzicie, ale jest tutaj siódma czterdzieści sześć. No bo ja tego nie zaznaczyłem. No nie, już dwadzieścia trzy sekundy mi zostały. Szybko. Szybko do kuli. Nie! Jest! Tak! Udało się! Sześć! Sześć punktów mam! No bo to trudny stage, to chyba, to chyba dlatego. Uuu, nie wiem, czy ja to przejdę. To jest trudne. A jednak przejdę. <laughs> Widzowie, mm, zostawcie lajkę i suba. No dziękuję, że daliście. Zaraz, nie daliście. Możecie dać, ale nie musicie. Cały czas to powtarzam i... i... No co, no... No bo to jest wasza wola. Często niektórzy popełniają błędy, mówiąc, że musicie. Ponieważ to jest wasz wybór. Ja nie mogę sam się zasubskrybować, więc bym tak prosił, ale jeśli coś nie pasi, jakiś filmik, albo jesteście hejterami, to nie musicie tego robić. Naprawdę nie musicie.
A do hejterów jestem neutralnie nastawiony. Niech sobie hejtują, mnie to nie obchodzi. No bo co, no to ich wola. To oni uznali, że mój kanał jest beznadziejny i to oni chcieli go zniszczyć, ale ja się nie poddaję. Bardziej, że mam już dużo subskrypcji. Jeszcze to na bank im się to nie powiodło. Kurde mole. Muszę jakoś tak super duper, żeby... Tak, właśnie o to mi chodziło. Nie gadajcie, że... No prawie jest! Jeszcze tylko chwilę. No. Dobra. I teraz elegancko. Mamy timer, ale... No właśnie. I wierzcie mi, ja kiedyś grałem w prawdziwego minigolfa na weselu moich... E, tych... Jak, e, wujka i cioci. Było wesele wujka i cioci. E, I to było w Dżonkowie. Jest takie coś jak Dżonków obok Zielonej Góry, bo ja w Zielonej Górze mieszkam. Tam, i tam jest coś takiego i, ja to, i moi tam jakieś mieli wesele i tam był minigolf. Nie powiem ich imienia ani nazwiska, bo ich wyszukacie w Google. Albo do czegoś wykorzystacie. Więc nie, nie powiem. A poza tym oni są dość młodzi. Ale to jest dość trudne, bo ona wyla... No nie, nie, nie! Pa jaka menda. Nie błagam mnie, tylko nie wyleć. Dobra, udało się. Za trzecim razem. Ale mimo tego dostałem siedem punktów. Więcej to osiem. Ósemkę dostałem największy. Uuu, to jest coraz trudniej. To się już robi bardzo trudne. To są dziury. Takie trójkątne. Uuu, i dziwny dołek. I dołek, który może zawsze zawieść. Nie ufajcie takim dołkom, bo jak byłem właśnie na tym minigolfie tam, to były takie dołki i ja tam kilka piłek wrzuciłem, a tam y, ogólnie jest dużo świerków i tam y, wiewiórki mieszkają i personel mi powiedział, żeby tam nie wrzucać, bo tam mieszkają wiewiórki i wrzucają szyszki. Już raz im to tak połknęło, więc lepiej tego nie robić. Więc uważajcie, jeśli jesteście w Dżonkowie na weselu, na tym minigolfie, bo tam, albo na innej uroczystości, no byle czym, komunii, cokolwiek.
Ja na komunie prawdopodobnie dostanę kolarzówkę. Chcę być kolarzem. Dobra. <clears throat> Przepraszam, że co chwilę będę robił takie <clears throat> ponieważ ja mam chore gardło i trochę mi trudno gadać przez cały czas bez picia ani lekarstw. Więc jest yy, wszystkich dzisiaj jest zaduszki, dzisiaj są zaduszki, wczoraj było wszystkich świętych. I dzisiaj, tak jak wczoraj pójdę na cmentarz, bo wczoraj poszłem z babcią. No i dzisiaj też chyba pójdę zapalić znicz do mojej babci i dziadka.